Halo? Prawilnie przypominam, że dziś o godzinie siedemnastej odbędzie się kolejny livestream, na którego zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Żeby tego było mało, jeżeli ktoś chciałby wspomóc rozwój mojego kanału, to oczywiście może to zrobić, zostawiając lajka i komentarz pod tym odcinkiem. Tak czy siak, przechodząc już do rzeczy ważnych. Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto o jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery jako Korea. Być może ktoś pamięta, być może nie, to już zależy od tego, kto jaką ma pamięć, ale przy okazji poprzedniego epizodu z tej serii wbiłem się w taki malutki, kilkuprowincjonalny kraj o nazwie Amago, z którym wojna trwała dłużej niż powinna, głównie dlatego, że nie potrafię w ogóle manewrować moją flotą, jak zresztą słusznie przeczytałem w komentarzach. No ale jeżeli tak przyjrzycie się moim starym seriom z Europki, to zauważycie, że ja tam bardzo rzadko miałem okazję do manewrowania flotą. Zazwyczaj albo budowałem flotę handlową i wysyłałem ją do no, patrolowania handlu oczywiście, albo budowałem po prostu statki transportowe, by przetransportować dokądś moje jednostki. Bardzo rzadko budowałem jakąkolwiek flotę bojową i bardzo rzadko korzystałem z niej w jakikolwiek sposób podczas wojny. No, takim szczytem moich osiągnięć pod tym względem było wysłanie statków do strzelania w forty podczas walki z fortami nadmorskimi. No ale to już widzieliście przy okazji właśnie poprzedniego odcinka zarówno tej serii, jak i serii ze Szwecji, ponieważ w Szwecji również coś o tym wspominałem. No ale nie zmienia to faktu, że nigdy nie jest za późno, by nauczyć się nowych sztuczek i mam nadzieję, że dzięki waszym poradom, drodzy widzowie, nauczę się w końcu lepiej manewrować moją flotą. A skoro już mowa o waszych poradach, to po pierwsze pisaliście mi już od wielu odcinków, że waszym zdaniem powinienem zboostować moją stolicę, ponieważ wtedy renesans przyjdzie mi szybciej. Tak, ja o tym wiem, ponieważ wielu ludzi pisało, że on chyba o tym nie wie, on chyba o tym nie wie. Spokojnie, ja o tym wiem. Zresztą gdy wychodził D L C, który dodawał instytucję, to był ten poprzedni D L C, którego nazwy już nawet nie pamiętam, ale ten poprzedni D L C, który chyba nie, Common Sense on się chyba nazywał, dobrze mówię? Chyba tak, to był chyba Common Sense, nieważne, tak czy jak ten poprzedni D L C wprowadzał właśnie to i ja o tym mówiłem przy okazji moich materiałów z tamtego D L C-ka, że jeżeli zboostujemy prowincję stolicy, tak, to wtedy dostaniemy ten instytucję, a raczej tę instytucję po prostu szybciej i ja to teraz zrobię na waszych oczach, byście mieli swoje potwierdzenie. Proszę bardzo, jak widzicie, renesans się teraz ładuje. Oczywiście on się teraz tak szybko ładuje, głównie dlatego, że mamy już rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty piąty i ta instytucja jest po prostu zacofana, więc jeżeli ja bym tutaj tak ręcznie jej nie boostował, to tak czy siak prędzej czy później ona by się na terytorium mojego kraju po prostu pokazała. Oczywiście teraz tracę bardzo dużo punktów militarnych, które powinny być mi potrzebne do przejścia na kolejną technologię militarną, bo pod tym względem jestem zacofany, chociażby w stosunku do Japończyków, którzy mają technologię z tego co widzę dwunastą, a ja mam dopiero dziesiątą, Ale jak widzieliśmy przy okazji poprzedniego materiału, właśnie z tej serii, technologia nie jest tutaj wszystkim. Czasem taka normalna, wielka siła masowa wystarczy do tego, by zmasakrować naszego wroga. Ale oczywiście Japonia to nie będzie jakieś tam małe główienko Amago, to będzie potężny kraj z potężną flotą i z potężną armią, która będzie utrzymywana przez tutaj jakieś kopalnie złota. Tak więc lepiej uważać i lepiej się do tej wojny po prostu lepiej przygotować. No ale dobrze, wracając do boostowania naszej stolicy. Jak już mówiłem, będziemy ją teraz boostować. Zwiększamy jej development, troszeczkę nas to będzie kosztować, ale lada chwila powinniśmy być w stanie wprowadzić renesans i tak też się stało. Renesans jest obecny na terytorium naszego kraju i w tym momencie ta instytucja będzie się tutaj jakoś szerzej, no po prostu, nie wiem jak to nazwać, rozprzestrzeniać? Chyba tak, chyba to jest dobre sformułowanie. Będzie się po prostu jakoś tam szybciej rozprzestrzeniać. A dzięki temu, że wzięliśmy idee kolonialne, to wydaje mi się, że kolonializm również będzie rozprzestrzeniał się po prostu szybciej. W szczególności, że my mamy już tutaj epokę print, printing, przepraszam, czy printing, chyba tak to się czyta, nie mam do tego pojęcia, press, czyli mm, prasy drukarskiej, która jest obecna w Europie. Pamiętajmy, że w Europie o wiele łatwiej jest zboostować te prowincje na taki poziom, by ta instytucja się pojawiła, niż w Azji. Nawet gdybym teraz na przykład zaczął boostować moją, moją stolicę do niebotycznych rozmiarów, to oczywiście to printing press mógłbym sobie wprowadzić, ale już global trade'u nie, dopóki jeszcze ten global trade nie powstał gdzieś tam w Europie. Żeby tego było mało, nawet gdyby ten global trade powstał w Europie, to nawet jakbym boostował prowincję, to musiałbym tę prowincję zboostować o wiele bardziej niż chociażby kraj w Europie, więc straciłbym o wiele więcej punktów technologicznych, a to z kolei no po prostu zacofałoby mnie technologicznie względem innych krajów, które chcą mnie podbić. I wiecie, no niestety, ale nie zatrzymam nuklearek, nie zatrzymam bomb nuklearnych, nie zatrzymam rakiet czy też innych wojowników tutaj na przykład japońskich samą technologią, w sensie no, a czy nie samą technologią, tylko przepraszam, samym boostowaniem prowincji, czyli złotem ich nie obsypię, muszę mieć także armię, muszę mieć tę armię dobrze uzbrojoną i dobrze przygotowaną do wojny, a to, no, poprzez samo boostowanie prowincji może być dość trudne. No ale, co my tutaj jeszcze widzimy? Widzimy, że mamy wciąż nieskorowane prowincje, ponadto buntownicy na razie są w miarę spokojni. Oczy separacji chcą tutaj coś powstać, ale spokojnie, nasza armia jest tutaj przygotowana na wszystko, że tak powiem. Zobaczymy, czy mamy tutaj jakichś najemników, którzy chcą być skasowani. Nie, nie ma żadnych najemników, którzy wymagają kasacji. Żeby tego było mało, Estate Modifier Expired, czyli nasz kler już nie jest, kurczę, tak influensowy. No cóż, bywa i tak. Żeby tego było mało, z tego co widzę, z tego co widzę, płacimy dalej Mingowi i tym razem płacimy mu w punktach dyplomatycznych. Pisaliście w komentarzach, że te punkty technologiczne są bardzo ważne podczas grania, grania Korei, Koreą, przepraszam, i mając takiego króla na start, króla, który miał tam chyba sześć sześć coś tam, to powinienem już dawno ten renesans wprowadzić. Być może macie rację, być może nie. Ja gram Koreą pierwszy raz, więc ja rozumiem, że niektórzy z was grają lepiej, ale nie musicie od razu z taką agresją do tego się odnosić. Ja jestem w stanie zaakceptować to, że ktoś gra lepiej ode mnie, że nie jestem alfą i omegą, ale po co od razu stosować mowę nienawiści, że tak powiem, chociaż to jest chyba złe sformułowanie, no bo źle się kojarzy.
Przez te wszystkie durne akcje. Okej, możemy walczyć z nobility, możemy dać nobility autonomię, albo możemy stracić jeden stabilności. Czy nas stać na stratę jeden stabilności? Nie. Czy nas stać na zyskanie autonomii w tej prowincji? Co za prowincja? Local Autonomy in Ryengwon. Gdziekolwiek to jest, wydaje mi się, że to nie ma bladego, znaczy bladego, boże, żadnego znaczenia, bladego znaczenia. Co to w ogóle byłoby za sformułowanie? Czy mogę tutaj coś skorować już? Tak, mogę coś skorować, tak więc korujmy, korujmy, nie bądźmy zacofanymi murzynami. A propos murzynów, pisaliście w komentarzach, że jednak nie warto ich tak wyrzynać, bo tracę po pierwsze punkty militarne, a po drugie, co jest też w sumie dość ważne, wtedy tracę jakieś tam surowce, które mogą być wydobywane. W sensie, jeżeli bym zabił jakichś tam murzynów, to traciłbym do produkcji, czy coś w tym stylu. Dokładnie nie czytałem akurat tego komentarza, albo inaczej, przeczytałem go, ale nie zapamiętałem, więc można powiedzieć, że niedokładnie go przeczytałem. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że w sumie sami już nie wiecie, co jest lepsze. Ilu ludzi, tyle opinii. Najpierw pisaliście, że warto ich wyrzynać, potem piszecie, że ich nie warto wyrzynać, więc ja tak naprawdę już nie mam bladego pojęcia, co jest czym w tej sytuacji. No ale wydaje mi się, że po prostu będę szedł na żywioł, no i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Swoją drogą mam jednego wolnego kolonistę. Może nie głupim pomysłem byłoby go wysłać tutaj na Syberię tym razem, może gdzieś by tutaj znalazł jakieś, wiecie, jakieś złoto czy coś w tym stylu. Zresztą wysłanie kogokolwiek na Syberię nie jest głupim pomysłem. Z drugiej jednak strony miło by było i tak skolonizować tutaj te wszystkie wyspy, może nawet skolonizować tę wyspę, żeby dostać się do Brunejów w końcu i ich podbić po prostu. Bo podbicie Brunejów na pewno utworzyłoby mi w końcu kolonię, moją pierwszą kolonię koreańską, więc ja tam wyślę mojego żołnierza, raczej, przepraszam, mojego kolonistę oraz moich żołnierzy. Standardowo tam wymordujemy wszystko i wszystkich. Jak widzę, Ouchi Separatist już powstali w Suo, ale spokojnie, spokojnie. Nie mają kompletnie żadnych szans. Po pierwsze wybuchli w prowincji, w której jest fort i dlatego tego fortu jeszcze nie skasowałem, ponieważ ten fort za chwilę zostanie przeze mnie skasowany, ale to za chwilę. Najpierw my musimy tutaj pokonać buntowników, a dopiero potem skasujemy ten fort. Właśnie taki był mój plan. Wiem, możecie to nie wierzyć, ale właśnie tak o tym myślałem, że najpierw wybuchną buntownicy, ja się z nimi uporam, a potem skasuję fort, który nie jest mi do niczego potrzebny, ponieważ akurat w tej prowincji ten fort rzeczywiście tutaj jest zbędny. Z tego względu, że mam fort w prowincji obok oraz w tej prowincji tutaj, więc Army Tradition i tak się będzie zgadzać i obrona również jakaś tam terytorialna przed wojskami japońskimi będzie. A propos wojsk japońskich, tutaj warto wspomnieć, że Kyoto, czyli stolica Japonii, jest zaraz rzut beretem od mojej granicy z tym krajem. Ponadto w tej stolicy ich jest, z tego co widzę, jedwab, więc naprawdę warto tę Japonię podbić całą. Ona da nam ogromny przychód, ogromną ilość gotówki, a my w sumie na brak gotówki obecnie nie narzekamy. Jak na co, jak na co, ale na brak gotówki nie możemy narzekać. Ponadto udało nam się skolonizować Illoz, czyli jakoś tak się ta prowincja nazywała.
Więc bardzo dobrze, ja się tam bardzo z tego powodu cieszę. Możemy rozpocząć korowanie kolejnych prowincji, co oczywiście robimy. Mamy też nową prowincję, Iwami. Czym jest prowincja Iwami w ogóle? Nie znam takiej prowincji. Gdzie ona była? Iwami. Czy ja ją jakoś zdobyłem? Dlaczego wcześniej nie widziałem jej, że jest możliwa do skorowania? Może ja ją jakoś zyskałem od kogoś? Chwileczkę, chwileczkę. To jest prowincja Iwami. Dlaczego wcześniej nie mogłem jej skorować? Dobre pytanie, ale wydaje mi się, że na razie na to pytanie nie uzyskamy żadnej jednoznacznej, dobrej odpowiedzi. Mamy pięćset dukatów. Ile by nas kosztowało wprowadzenie kolejnej instytucji? Bo wydaje mi się, że nie będzie aż tak drogi, prawda? Kolejna instytucja by nas kosztowała, z tego co widzę, Embrace. Mhm, na razie nie możemy tego zrobić. Potrzebujemy at least, at least ten procent of your coś tam. No dobra, dziesięć procent. Musi mieć renesans wprowadzony. No to jesteśmy w stanie to zrobić. Wystarczy tutaj zboostować autonomię, gdzie, znaczy nie autonomię, tylko renesans. Gdzie nie, gdzie. Lojalność, lojalność. Czy chcemy lojalność merchantów, czy nobility? Chyba w tym wypadku chcemy lojalność merchantów. Tak, chcemy lojalność merchantów. I druga sprawa, czy chcemy tutaj coś boostować, żeby ten renesans się szybciej rozprzestrzeniał? Hmm, i to jest dobre pytanie. To jest takie zasadnicze pytanie. Skorujemy te nowe prowincje, mamy znowu buntowników, tym razem Amago Separatist, trzydzieści trzy tysiące. Matko Bosko. Jak powstaną, to moje armie powinny dać radę ich zmasakrować. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Halo, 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 co tutaj się dzieje? Enlist Privateers, to nic ciekawego. Mamy nowe zadanie. Turn Ilkos into a city, to nam da, co nam to da? Local Development Cost minus piętnaście procent. Conquer Tango, co to jest Tango? Co to za prowincja Tango? Tutaj jest Conquer Tango. I Reduce Overextension. Chcę to zadanie. Chcę to zadanie. O! Native Raising. Native Raising. Jakieś tam tubylcy się zbuntowali i chcieli ze mną walczyć, dlatego muszę ich chyba zmasakrować. No nie ma takiej, nie ma takiego bicia. No nie będzie czegoś takiego, że oni tutaj mi się buntują przed, przed moją władzą, etniczną władzą. Och! Ming znowu zmienił trybut. Teraz chce ode mnie znowu punkty militarne. Boli. Bardzo boli. Możemy stracić sto dziewiętnaście dukatów, albo, albo, albo nic. Hmm. Hmm, National Unrest minus jeden zawsze jest dobry. Ej, ja chcę National Unrest minus jeden. Mimo wszystko to jest dobra sprawa. Jak tam renesans? Wprowadza się, nie wprowadza się? Halo, Heiju, gdzie to jest najszybsze rozprzestrzenianie się renesansu? Z tego co widzę w tej prowincji. Czyli tą prowincję jakbyśmy troszeczkę pobustowali. O tak, ona tutaj się boostuje. Mamy, mamy, renesans tutaj jest prawie że obecny. A dobra, ciśniemy. Ciśniemy. Może, może się uda ten renesans nam wprowadzić. Oho, mamy bunty w, w naszym tutaj podbitym kraju, w Amago. Czekałem na tych buntowników, spokojnie. Wbijemy się w tych kolesi z dwóch stron. Bardzo dobrze, że tutaj mamy te dwa forty. One nas ratują troszeczkę przed tymi buntownikami. Wbijemy się z jednej strony, z drugiej strony. Mamy minusy, ale to są chwilowe minusy. To są chwilowe minusy. Wcześniej mieliśmy minusy do morali chyba.
Hola, hola, jakim cudem my to przegrywamy? Bo nie odnowiłem sobie morali po tamtej bitwie? Ej, może tak być. Mo- może tak zgałganiłem właśnie. Ale i tak wymordowałem i tam większość żołnierzy. No, tyle dobrego. Dobra, jak tam korowanie prowincji? osiemdziesiąt sześć y, potrzebuję admin pointów na skorowanie prowincji Iwami. Zobaczmy jeszcze, jak to tam z tymi instytucjami dokładnie wygląda, bo powiem szczerze, że nie pamiętam już, co ja tam widziałem. Halo, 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 halo. Mm, halo, halo, halo. Tutaj chciałem, to są instytucje. Muszę mieć... Muszę mieć, muszę mieć wprowadzony renesans w prowincjach, które są dziesięciu procent, dziesięciu procentami mojej, nie autonomii, tylko mojego, Boże, developmentu. O, to jest słowo, którego szukałem. Halo, co oni tam wygrali już? Jak to tak? Zmasakrować ich szybko. No, raz, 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 raz. Mamy minusy, spokojnie. Czy te minusy nas zmasakrują? Ej, one nas mogą zmasakrować. Mogą nas zmasakrować. Głupie minusy. Oni mają chyba technologię lepszą. No, oni mają lepszą technologię. Nie wiem jakim cudem, ale mają. A co to jest? Institution spread in True Faith Province. Hmm, czy tam coś uratuje? No chyba tak. Prestige per development? Nie. Hmm. Resistance to Reformation. Lipa. Tego i to, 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 to nam się i tak nie przyda. War Score Cost versus Other Religions. Lipa. Mercenary Discipline plus pięć procent. My z najemników i tak nie korzystamy. Ship Trade Power Propagation. Chyba to będzie najlepsze. To, żeby się mm, jakkolwiek... O, mamy w ogóle jedną kulturę. Ciekawe. To, żeby jakkolwiek tutaj y, się ta nasza... No, jak to się nazywa? No kurczę, ta instytucja rozprzestrzeniała. Zresztą już widzę, że się rozprzestrzenia o wiele szybciej. jeden sześćdziesiąt sześć per month. To jest dobre. Dobre, będziemy mieli za chwilę renesans w kolejnej prowincji, a wtedy będziemy mogli go wprowadzić na terytorium całego kraju. No dobra, czy damy radę teraz się w nich wbić? Cokolwiek. Zwiększamy prędkość gry. O, przetransportowali się. A to frajerzy. Potrzebuję mojej floty w takim razie. Floto, floto, moje floto. Tutaj wpływamy do tej prowincji. Raz, raz, raz. Wy na statki wchodzicie, jeśli możecie oczywiście. I odpływacie siną dal, siną dal, tutaj, do tej prowincji. Chociaż z drugiej strony mogliby się po prostu tutaj automatic transport zrobić, no. Ej, nie chcę, żebyście przechodzili przez tę prowincję. Stać, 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 stać. Gdzie jest? Gdzie są te statki? Co wy robicie w ogóle? Co wy robicie? Nie róbcie tak. Wchodzić na ten statek. O, w ten sposób. I płyniecie tu. Bardzo proszę. Teraz wchodzicie znowu na ten statek. I... Oho! Haixi nas zinsultowało. Ja wam dam. Ja tam jeszcze do nich przyjdę. Swoją drogą wielokrotnie pisaliście w komentarzach, że powinien to Haixi w końcu zdobyć, ale problem polega na tym, że to jest wasal. To jest wasal Mingu, a nie jego trybutariusz. Ja nie mogę tego zrobić.
Więc wybaczcie, ale nie spełnię waszej prośby. Okej, transportujemy żołnierzy szybciej, szybciej, bo tam zaraz nas zmasakrują. Ach, straszne, no straszne. Prawdziwa, prawdziwa walka o przetrwanie. Dlaczego nie mogę tego skorować? You need to control... Aha, dobra, bo ona jest teraz kontrolowana przez buntowników. Dobra, to to jest logiczne. To jest w sumie logiczne. To jestem w stanie... O Boże, nie! Oni się wbili tak po prostu? Wyprzedzili mój atak? Jeszcze mnie gonią! Jakim cudem? Matko bosko! No dobra, nie wiem, odbijmy tę prowincję, bo zaraz nam tutaj powstanie nowy kraj. Jakim cudem? Oni przestali nagle oblegać fort i ruszyli się po prostu na zmasakrowanie mojej armii. Nigdy w historii w ogóle Europki nie widziałem, żeby buntownicy robili coś takiego. Żeby buntownicy myśleli. Ale myślą. Kurczę. Niesamowite. Hmm, local unrest czy prestige? Nie no, prestige lepiej stracić. Co to jest pięć prestiżu w obliczu takiego zagrożenia? Ajajajajaj, no problemy mamy teraz. Duże problemy. Jak tam ten renesans? Wprowadza się, nie wprowadza się? O Jezus, znowu, ta, znowu jakieś eventy z tymi. Monthly Autonomy Change plus dziesięć procent, Diplomatic Relations plus jeden. Ile mamy tych relacji? Zero i tak, no to po co nam więcej relacji dyplomatycznych? Global Trade Power jest dobry w takim wypadku, ale musimy teraz poprawić nasze relacje z Nobility, bo widzę, że <laughs> coś im nie, coś im nie pasuje. No dobra, macie tutaj pięć prestiżu ode mnie i się już nie denerwujcie. Jak tam renesans? Jakby tutaj jeszcze tak zboostować troszeczkę. Raz, dwa i mamy. Mamy. Mamy w dwóch prowincjach renesans. Super. Odbiłem tę prowincję? Odbiłem. Okej. Wchodzić na te statki. Wchodzić, chociaż w sumie wy teraz możecie już przejść. Spokojnie możecie przejść automatycznym transportem. Mamy kolonię, która jest już samodzielna. Czy to jest ta kolonia? To jest ta kolonia. Jak żeby inaczej. Tutaj wszystkich wymordowaliśmy, no to możemy chyba wysłać frajera gdzieś tutaj, do tej prowincji. Nie no, tutaj, powiedzmy tutaj. Send. Send him here. Send him here. Send him here. Przechodzić, przechodzić przez te kurcze granice nasze. I jak tam to z tą instytucją wygląda teraz? Mogę, nie mogę? Pewnie nie mogę, co? Ej, mogę, tylko tysiąc trzysta dukatów to będzie kosztować. Wow, trochę drogo. No ale warto ten renesans w końcu wprowadzić, nie? No bo wiecie, jak będę zacofany, tak bardzo zacofany, no to będzie lipa. Z drugiej strony, jeżeli ja to wprowadzę, to pomogę Japończykom i Mingowi. I nie wiem, czy to jest takie dobre. Hmm, jeden, jeden stabilności, dwadzieścia legitimacy. Wolę stracić legitimacy obecnie. Obecnie legitimacy jest mi mniej potrzebny niż stabilność. Patrząc na to, co się dzieje w moim kraju. Co, to nie ma żadnego dowódcy? Jakim prawem? Tutaj nie było żadnego dowódcy, żadnego lidera, który by nas poprowadził do wspaniałego zwycięstwa z tymi buntownikami. Dokąd oni w ogóle idą? Co oni chcą osiągnąć? Bo oni walczyli o tutaj swoją niepodległość na wyspach. I nagle z tych wysp poszli tutaj nam wpierdzielić w Koryo. Jakim prawem? A, dobra, chwileczkę. Idziemy ich ścisnąć. Minusy. Kurczę, ja nie jestem w stanie ich zmasakrować. Moje morale są tak niskie, że ja nie jestem w stanie im nic zrobić.
Ach, naprawdę muszę zrekrutować najemników? Czy to jest jedyny sposób na życie, na walkę, na przeżycie przede wszystkim? A mago... O, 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 o! Ming, Ming, Ming! Ming? Halo? Mingu? Dlaczego ty się w nich nie wbiłeś? Mingu? Ja cię bardzo proszę, proszę tam się wbić i zmasakrować frajerów. Jesteś w stanie to zrobić, ja to widzę. Dorwij ich, zmasakruj ich. Mingu, błagam, pomóż mi. Mingu. Dobra, dajcie mi tutaj tych arkebuzerów, bo widzę, że no po prostu, no widzisz i nie grzmisz. Widzisz i nie grzmisz. Stracimy trochę hajsu, no ale trzeba. Uciekający, co? Aha, tutaj mi zmasakrowali, super. Hmm, dwieście settlersów, pięćdziesiąt populacji. Nie no, wolę pięćdziesiąt populacji. No co tam, kurczę. No, mamy przewagę liczebną. No teraz jak nie... A nie, chwila, bo to jest od strony rzeki, tutaj też jest od strony rzeki, tutaj musimy pójść. Tu i od tej strony, to nie będzie minusów chyba. No są minusy! Nie, nie ma minusów, ale morale mamy dalej mniejsze. Jakim prawem? Czy to wina technologii? Czemu ten Ming nie chce mi pomóc? Rusz tyłek! Co ja mam zrobić? pięćdziesiąt procent. Jezus, ratujmy go. Tragicznie umarł. No Boże, Mingu, masz taką armię ogromną! Czemu nic z tym nie robisz? Kto tam się chce jeszcze zbuntować? Oirat Separatist. W jakiej prowincji? W jakiej prowincji, przepraszam bardzo? W Kobdo, Urzarze i Tsetselegu. No to kurczę, ja tam autonomię wam po prostu zwiększę jak trzeba. Urzar to jest ta prowincja. Kobdo to jest ta prowincja. I Tsetseng, która to prowincja? Halo? Nie widzę jej. To jest ta prowincja. Proszę bardzo. Żadnych buntowników! Nie teraz, kiedy walczę tutaj w ogóle o przetrwanie. Tak, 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 tak! Wbili się! Dobra! Go, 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 go! Dobrze! Wow, Ming uratował nas przed w ogóle buntownikami. Kto to był? Ci Amago Separatist. Straszną mieli technologię. Naprawdę straszną. Kasujemy tych najemników. Nie podobają mi się. Musimy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby dojść, śmieszne słowo, do tego renesansu w końcu. I wprowadzić ten renesans. Swoją drogą, jak on tam się rozprzestrzenia dalej? Czy Ming go już ma? O, ma, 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 Ming go ma. Co to za Native Rising? Co to ma być? Kto tutaj powstaje? Kto tutaj powstaje w ogóle? Weźcie ich zaraz, zma- zmasakrujcie ich. Weźcie, zmasakrować ich. Są jacyś frajerzy. Nie wiem, po co taki ktoś żyje. Ile my tutaj mamy już prowincji? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o. W ogóle nie jestem pewien, czy tutaj w ogóle stworzę kolonię, czy tutaj w ogóle powstanie kolonia. Bo to jest bardzo blisko mojej etnicznej ziemi, więc teoretycznie tutaj może w ogóle kolonia powstać. To może być część mojego kraju, mojego przychodu. Civil War w Majapahicie. Super, bardzo mnie to interesuje. Create an army for our nation. Czy jestem w stanie... O, Protect against Japan. Ile oni mają? czterdzieści tysięcy. O, to jest to. To jest dokładnie to samo. Land Maintenance Modifier, Land Maintenance. To jest dokładnie to samo. Nieważne, które wezmę. A, to jest lepsze. Czy mogę jakąś policy sobie dodać? Co my tutaj mamy? National Manpower Modifier plus dziesięć, Land Maneuver. Mm, bolesne by to było. To by było bolesne. Zbyt bolesne moim zdaniem.
A co to tam się stało? Co tutaj się podziało? Coś, coś, coś się tutaj podziało, jakieś w ogóle problemy. Tutaj Osmanie powstali. Pisaliście, żebym ukradł im mapę i się dowiedział, co tam się dzieje w innych częściach świata. No mógłbym teoretycznie, ale wiecie, ja, ja nie za bardzo tak, ja nie preferuję jakoś tak, jakoś nie. To tutaj za ludzie mieszkają. trzy tysiące ludzi. Jaka kultura? Kultura... Kim wy jesteście w ogóle? Kim wy jesteście? Halo. Natychmiast mi pokazać, kto to tam jest. Filipino. Nienawidzę imienia Filip. Żegnaj. Żegnaj. Hmm, dwadzieścia pięć legitimacy. Jeden stabilności. Oczywiście, że legitimacy. Na co mi to legitimacy? I tak nikt nie podważy mojej władzy obecnie, chyba, prawda? Jak tam rozwój tej, tej, tej mojej superkultury, instytuc-, instytucje i tak dalej. Wąziu, wąziu, jak tam się rozwijasz, wąziu? Hmm, tutaj mamy, tutaj mamy pięćdziesiąt jeden per month, pięćdziesiąt pięć. O, tutaj się dobrze rozwija. No to kurczę, pomóżcie im. Ha! Teraz pewnie będzie tańsze. Powinno być tańsze, prawda? Jak to kolonii... Go to. Która kolonia jest damaged? Damaged? Ta kolonia? Kto tam ośmielił się powstać? Kto? People laugh at our army. Jak to się śmieją z naszej armii? Ja, ja im w ogóle się pośmieję. Zaraz, zaraz zobaczymy, czy to Japończycy się śmiali? Jeżeli to Japończycy się śmiali, no to <laughs> ja za chwilę zobaczę, czy oni się dalej będą śmiali. Kurczę, jak w ogóle się można... To jest po pierwsze niekulturalne. Po drugie, nie. Po prostu, kurczę, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Nie. I nie, i nie, nie. Po prostu nie. Dam wam tutaj nobility ziemię aż. Normalnie muszę. Bo widzisz i nie grzmisz. Jak tam wprowadzanie naszych super instytucji? Ja chcę moją instytucję, chcę mój renesans. Chcę mój renesans! Renesans! Hmm. Niech będzie dziesięć. Hmm. Jarkand mnie nie obchodzi. Mogę wziąć nową ideę ekonomiczną? Jakim cudem? Mogę zacofany jestem? <laughs> Troszkę tak. Ale idea ekonomiczna, no to jednak hajs. To jednak hajs. Dużo hajsu. I national manpower. No dobra, jedną. Jedna tam jest. Jedna tam, wiecie, nie? Ja wiem, że będę murzynem zacofanym, ale spokojnie. Pracuję nad tym. Ile? Embrace. tysiąc trzysta. Jak to to tak drogo kosztuje? To ja tutaj w ogóle rozprzestrzeniam to, a to w ogóle się nie powiększa. To jest coraz droższe, zamiast być coraz tańsze. Jestem w ogóle rozczarowany poziomem te... Kto wypowiedział mi wojnę? Jarkand? Co to za kraj w ogóle? To to? to? Trybut Mingu. Sojusz z Delhi. Zawołałeś Delhi do tej wojny?
Mam nadzieję, że... że... No pewnie, że nie. Chwileczkę! To czego ty ode mnie chcesz? Chwileczkę, jaką ty masz technologię? dwunasta, aha. No dobra. No to to może być ciekawe doświadczenie, rzeczywiście. Yy, yy, no to nie wiem, no zrobimy tak. Tutaj chcemy dziesięciu takich, pięciu takich i pięciu takich. I to będzie armia o nazwie... Eee, ej, co się dzieje? Chciałem, chciałoby się powiedzieć, nie? Teraz tak, tutaj niech się wszyscy tutaj ustawią. Idźcie tam. Czyli jednak nie wprowadzimy naszej instytucji przy okazji dzisiejszego odcinka. Chciałem, próbowałem, ale widzieliście, no kurczę, czy ten admirał umarł? Czy ten trzygwiazdkowy admirał umarł? No nie wierzę w to po prostu, no nie wierzę. Ej, Ming powinien być po mojej stronie. A nie, bo to jest trybut Mingu, to nie, to nie będzie po mojej stronie. Naprawdę? Żeby Jarkand mnie atakował? Ja wiele w swoim życiu widziałem, naprawdę wiele. Ale żeby Jarkand mnie atakował! Jak nisko musiałem upaść! To naprawdę myślisz, że jak ja nie mam armii, to was gotówką nie zasypię? O, trochę tą armią idziecie. Macie dobrego generała. Ej, to jest niepokojące. Mają dobrego dwugwiazdkowego generała. A tam nie mam fortów! Forty, forty, fifty, fifty. Jeszcze złotą erę wprowadzili! Co za bulwy! Dajcie mi nową technologię, szybko! Ale no... Ale nie, nie, nie chcę nowej technologii. Jak wprowadzę renesans, to będę miał... Nie będę miał takich problemów. Nie, czekamy. Chwileczkę. Ja tutaj zrobię, ja to ogarnę. Ja tutaj tak, ja ich za chwilę tak normalnie zrobię, ale tak ich zrobię, że się zesrają. Renesansie do mnie! Renesansie, ja cię błagam, pokaż się. Przydałoby się cokolwiek tutaj. Hmm. dwa tysiące dodatkowych żołnierzy, zawsze coś. Ilu tam tego Jarkandu jest? dwadzieścia dwa tysiące, no niby... Niby niewiele, no, bym powiedział. O, zrobiliśmy nawet armię. O nie! Uciekajcie! Generała tutaj jakiegoś szybko! Szybko! Tego z manuwerem! Stać! Uciekać! Z głupota! Walczyć z nimi teraz! Głupota! Wycofać się! Wycofać się! Gdzieś za forty. Niech oni tam sobie oblegają co chcą. Ja chcę wprowadzić renesans! Renesansie do mnie! Natychmiast! Renesansie! Natychmiast do mnie! Ja chcę mój renesans! O to, o to walczyłem cały odcinek! Mam nadzieję przynajmniej, że będę miał ten renesans. Ile tego tam potrzebuję jeszcze? Zaraz pożyczkę wezmę, żeby ten renesans wziąć. Dobra! Zdenerwowali mnie. Halo. Renesans. Embrace. Dziękuję. I teraz mogę rozwijać się technologicznie. Ile to będzie kosztować? sześćset. Okej. Dziękuję. No teraz się możemy rozwijać technologicznie. Nie będę tracił punktów militarnych jak debil.
A ci mnie dalej gonią, co? Zdążę stąd uciec? Pewnie, że nie. Ale mnie dogonili frajerzy. No, ła, mają większe morale! Ała! Mają większe morale! Tak się nie robi! Tak się nie robi! Ale spokojnie, to czy wygram tę wojnę, zobaczycie przy okazji kolejnego odcinka, ponieważ ten odcinek jest wystarczająco długi. No więc ja wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, no i do usłyszenia na streamie o siedemnastej lub w jakimś materiale o dwudziestej trzydzieści. Na razie!